O, symbolicznie i przerzucamy. O.
W Mileszewach w gminie Jabłonowo Pomorskie oficjalnie ruszyła budowa świetlicy wiejskiej. Nowoczesny obiekt będzie miał prawie 330 m2 i zastąpi wynajmowane obecnie pomieszczenia w prywatnym budynku.
Znaczy nie ukrywam, że bardzo się cieszę, ponieważ ta realizacja tego projektu ważnego, nie tylko dla mieszkańców Mileszew, ale też i myślę, że dla mieszkańców miasta i gminy Jabłonowa Pomorskiego, narodziła się w ogromnych bólach i wynikło wiele problemów. Także dla mnie dzisiaj to jest ogromna radość i wręcz wzruszenie, że w dniu dzisiejszym udało się podpisać umowę i mam nadzieję, że z końcem roku będziemy mogli wchodzić do nowej świetlicy w Mileszewach. Tym bardziej cieszę się, że zapowiastki takich, można powiedzieć, niestety nieprzyjaciół, którzy mówili, że świetlica będzie kosztowała 4, a nawet 5 milionów złotych, udało nam się pozyskać wykonawcę, który zbuduje i wyposaży świetlicę za 2 790 000 złotych.
Ja się naprawdę niesamowicie cieszę, że ta świetlica powstanie. Mam nadzieję, że ona powstanie faktycznie tak szybko tutaj jak...
Dodatkowo samorządowi udało się pozyskać na ten cel 400 tysięcy złotych dofinansowania z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.
Przede wszystkim jest ona bardzo oczekiwana przez lokalną społeczność, społeczność aktywną, społeczność zaangażowaną i właśnie dla takich społeczności powinny powstawać tego typu miejsca, bo świetlice wiejskie to są zawsze takim miejscem integracji lokalnej społeczności, integracji mieszkańców. Dają możliwości też tego, żeby organizować różnego rodzaju wydarzenia, czy to właśnie takie spotkania dla mieszkańców miejscowości, ale też warsztaty, szkolenia. Wspierają także działalność kół gospodyń wiejskich, bo panie mają wtedy gdzie się spotykać. Też wiemy, że tutaj działa aktywnie młodzież, więc to też będzie takie miejsce, które będzie im służyło.
Za wynajmowane obecnie nieduże pomieszczenia samorząd płaci 2700 zł czynszu miesięcznie. Nowa, większa świetlica pozwoli na rozwój działalności miejscowych organizacji.
Ta świetlica to jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebna, bo po prostu my nie mamy w ogóle świetlicy swojej. A teraz przynajmniej będziemy mieli swoją własną świetlicę.
Tu nasza świetlica obecna, która jest wynajmowana, ona żyje, bo tu jest klub seniora, który ma spotkania raz w tygodniu, działa koło gospodyń i świetlica środowiskowa i biblioteka. No i myślę, że w tej nowo pobudowanej świetlicy to wszystko będzie już nasze, niewynajmowane i to będzie jedyny budynek w naszej wsi, który będzie należał do społeczeństwa i miasta i gminy Jabłonowo Pomorskie.
Świetlica, która będzie miała ponad 320 metrów z całym wyposażeniem, z zagospodarowaniem terenu.
W nowym budynku zaplanowano dwie sale świetlicowe o różnej wielkości 124 metrów i 26 metrów kwadratowych oraz m.in.
Tak jak tutaj sławetne słowa pewnej piosenki
szatnie, toalety dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, pomieszczenie do podgrzewania posiłków i kotłownię na pelet. Inwestycja ma zostać oddana jeszcze w tym roku. Obecnie przeprowadzana jest także całkowita modernizacja budynku świetlicy w Góralach.
Realizacja zadania polega na przebudowie świetlicy wiejskiej w miejscowości Górale. Dzięki tej przebudowie powstanie sala o powierzchni 95 m2, zaplecze kuchenne i cateringowe, toalety, w tym również te dostosowane dla osób niepełnosprawnych. W ramach inwestycji zostanie wymieniona stolarka okienna, stolarka drzwiowa, a także pokrycie dachu. Całość będzie ogrzewana elektrycznie. Zostaną zamontowane na dachu panele fotowoltaiczne. Odnowiona zostanie cała elewacja, w tym również ta część, gdzie znajduje się remiza strażacka.
Również na ten cel samorząd pozyskał środki zewnętrzne w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Jest to świetlica, która już od dawna czekała na ten gruntowny remont. Oczywiście inwestycja jest realizowana również przy współudziale środków budżetu miasta i gminy Jabłonowa Pomorskiego i mam nadzieję, że już do końca lipca uda nam się odebrać wyremontowaną, zmodernizowaną świetlicę wiejską w Góralach.
W mieście i gminie Jabłonowo Pomorskie dobiegają końca trzy ważne inwestycje drogowe.
Do końca zbliża się inwestycja, która została rozpoczęta w październiku ubiegłego roku, polegająca na przebudowie dróg na terenie gminy Jabłonowo Pomorskie w miejscowościach Budziszewo-Blizno, Budziszewo-Książki oraz Piecewo. Łączna długość dróg to 1 720 metrów. Prace na drogach obejmowały wykonanie nowej nawierzchni konstrukcyjnej, budowę i przebudowę zjazdów indywidualnych z betonu asfaltowego, a także wykonanie poboczy z kruszywa łamanego. Natomiast w miejscowości Piecewo, gdzie się znajdujemy, oprócz poszerzenia i wykonania nowej konstrukcji jezdni i zbudowania zjazdów, został wybudowany również chodnik oraz zamontowano 24 hybrydowe lampy uliczne. Głównym wykonawcą robót jest firma Transbruk Barczyńscy Spółka z o.o. Inwestycja jest realizowana z Rządowego Funduszu Polski Ład, a kwota tego dofinansowania wynosi 3 705 000, natomiast całkowity koszt inwestycji to ponad 4 miliony złotych.
Piecewo, tutaj dofinansowanie z Polskiego Ładu, dzięki też wsparciu pani minister Anny Gembickiej. Za chwilę ruszają kolejne Że tak powiem, prace remontowe na 8 odcinkach dróg na terenie gminy Jabłonowo Pomorskie, plus jeszcze w ramach Polskiego Ładu tak zwanego PPG-rowskiego na odcinku drogi Jaguszewice-Lembark. Za chwilę będziemy otwierać postępowania przetargowe. Nie ukrywam, że są to bardzo ważne inwestycje, patrząc na fatalny stan dróg gminnych. Przy okazji miasto i gmina Jabłonowo Pomorskie również pomaga w postaci dotacji przy remontach dróg powiatowych, bo dzięki tutaj dobrej współpracy pana przewodniczącego Rady Miejskiej Zbigniewa Mikulicza, jak i radnych, przekazaliśmy również dotację dla starostwa powiatowego w wysokości 105 tysięcy złotych na opracowanie dokumentacji na budowę, remont drogi powiatowej Jabłonowo-Płowęż wraz z budową ścieżki rowerowej. Za chwilę również otwieramy przetarg na budowę, remont, modernizację stadionu miejskiego w Jabłonowie Pomorskim przy ulicy Urzędowej. Kolejne wnioski złożone na remont dróg to chociażby w ramach PROW-u czy w ramach rządowego programu budowy dróg. Ale korzystając z okazji, to jak zawsze bardzo proszę tych wszystkich, którzy mogą nam pomóc, aby miastu i gminie Jabłonowo Pomorskiemu pomagali. A za dotychczasową współpracę i pomoc wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękuję.
Rok 2023 jest kolejnym rokiem pod względem inwestycji rekordowym. W tym roku zamierzamy wykonać 21 km przebudowy dróg. Będzie to łączna kwota gdzieś około ponad 30 milionów. Myślę, że przez to poprawi się bezpieczeństwo ruchu, ale również i komfort życia naszych mieszkańców.
Z wielkanocnym kiermaszem rękodzieła do Jabłonowskiego Urzędu zawitali uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej z Brodnicy.
Bardzo się cieszymy, że członkowie warsztatów terapii zajęciowej właśnie chcą i przyjeżdżają do Jabłonowa Pomorskiego, a my naszych kochanych uczestników tych warsztatów zawsze witamy z otwartymi ramionami. Także również cieszę się, że i w tym roku mogliśmy gościć członków warsztatów terapii zajęciowej.
Znajdujemy się w Urzędzie Miasta i Gminy. Co roku prezentujemy tutaj prace wielkanocne.
Wykonane w naszym warsztacie, które sami robimy i później je sprzedajemy, żeby mieć na jakieś wycieczki i różne atrakcje.
Jak zwykle jesteśmy w gościnnym Jabłonowie Pomorskim, moim mieście, w którym jestem po prostu honorowym obywatelem. Jestem tutaj z warsztatem terapii zajęciowej w Brodnicy. Mamy kiermasz na zaproszenie pana burmistrza, pana przewodniczącego rady, radnych i mieszkańców Brodnicy. Z wielką przyjemnością uczestniczymy tutaj w zaproszeniach i dzisiaj sprzedajemy pracę na kiermaszu wielkanocnym. Mamy różne prace, które już właściwie zostały sprzedane. Także dziękujemy mieszkańcom, dziękujemy panu burmistrzowi, dziękujemy pracownikom Urzędu Miasta i Gminy Jabłonowo Pomorskie. Serdecznie pozdrawiamy, życząc jednocześnie wszystkiego dobrego z okazji Świąt Wielkiej Nocy.
W 18. rocznicę śmierci Jana Pawła II władze miasta i gminy Jabłonowa Pomorskiego wywieszeniem flag i złożeniem wiązanki kwiatów uczciły pamięć papieża Polaka.
Jan Paweł II, święty papież, to wielki papież. Zgromadzenie nasze Sióstr Pasterek od Opatrzności Bożej bardzo się cieszy, że w 1997 roku 6 czerwca ogłosił naszą Matkę Założycielkę błogosławioną Kościoła. Więc za to należy mu się wielka cześć, szanujemy i kochamy.
Święty Jan Paweł II, myślę, że dla wielu mieszkańców miasta i gminy Jabłonowa Pomorskiego, jestem przekonany, że dla wszystkich był i jest kimś ważnym i kimś wyjątkowym. 2 kwietnia dla nas wszystkich jest bardzo smutną datą, bo to jest już niestety kolejna rocznica, kiedy nie ma wśród nas wielkiego Polaka, wielkiego świętego Jana Pawła II. Samorząd miasta i gminy Jabłonowo Pomorskie corocznie pamięta i upamiętnia rocznicę śmierci naszego rodaka, ale też i 18 maja pamiętamy o urodzinach naszego wielkiego Polaka, patrioty. Jesteśmy dumni, my Polacy, że mieliśmy kogoś takiego jak Jan Paweł II, święty papież.
Jan Paweł II, wielki Polak, wielka postać, któremu przyszło żyć w trudnych czasach i w wielu przemianach, które zachodziły w świecie. Myślę, że nauka Jana Pawła II jest głęboko zakorzeniona w naszych sercach i myślę, że przetrwa również na następne pokolenia.
3 listopada 2022 roku burmistrz miasta i gminy Jabłonowa Pomorskiego Przemysław Górski podjął decyzję o prowadzeniu przez samorząd preferencyjnego zakupu węgla.
Wtedy ogłosiliśmy na stronie Urzędu Miasta i Gminy Jabłonowo Pomorskie odpowiednią informację i od tego momentu zaczęliśmy przyjmować wnioski, które rozpatrywał Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. W sumie w tej pierwszej turze mieszkańcy zakupili około 322 ton węgla na 700, które były na podstawie złożonych wniosków. W drugiej turze, która trwa od początku tego roku do końca kwietnia, wniosków o zakup węgla po cenach preferencyjnych złożyło 94 mieszkańców. W sumie na około 160 ton. Faktycznie wykupiło węgiel połowa mieszkańców na około 80 ton. W sumie zamówiliśmy 17 kursów węgla na około 440 ton, sprzedaliśmy 400. W dwóch punktach dystrybucyjnych na terenie miasta i gminy Jabłonowo Pomorskie oraz w Konajadach mamy w tej chwili leżącego około 40 ton węgla.
Podczas marcowej sesji Rady Miejskiej przyjęto dwie uchwały służące poprawie jakości środowiska naturalnego. Pierwsza dotacja celowa dotyczy modernizacji istniejącego systemu ogrzewania, polegającego na zastąpieniu przysłowiowych kopciuchów na ekologiczne źródło ogrzewania, zarówno w budynkach jednorodzinnych, jak i w lokalu w budynkach wielorodzinnych. Zaś druga dotacja celowa służy budowie przydomowych oczyszczalni ścieków poza obszarem aglomeracji Jabłonowa Pomorskiego, czyli w tych miejscowościach, gdzie nie ma systemu zbiorczej sieci kanalizacji sanitarnej lub budowa jest technicznie bądź ekonomicznie nieuzasadniona. Na te cele w budżecie miasta i gminy Jabłonowo Pomorskie zabezpieczono środki w wysokości po 40 tysięcy złotych. Beneficjent na podstawie złożonego wniosku o płatność wraz z wymaganymi załącznikami może otrzymać zwrot środków do 4 tysięcy złotych kosztów kwalifikowanych. Obie dotacje mają być wsparciem dla mieszkańców podejmujących działania proekologiczne służące ochronie powietrza i przerwania procesów degradacji środowiska naturalnego.
Serdecznie zapraszam w sobotę 22 kwietnia między godziną 9 a 17 na event charytatywny organizowany przez Studio Tatuażu Symbolik Michała Warachowskiego. To pierwsze tego typu wydarzenie w Jabłonowie Pomorskim, podczas którego tatuażyści będą tatuować za przysłowiowy zwrot kosztów materiałów. Pojawią się u nas tatuażyści m.in. z Brodnicy, Torunia, Wąbrzeźna, Grudziądza. Będzie można wykonać sobie tatuaż z autorskich projektów tatuażystów. Koszt co łaska, ale mamy nadzieję, że te minimum 150 zł wpadnie do puszki za każdy tatuaż. Każda praca będzie mogła zostać wykonana tylko raz, więc kto pierwszy, ten lepszy. Tego dnia do dyspozycji uczestników będzie również piercer. Będzie można sobie przekuć uszy, twarz. Swoje stoisko przygotuje również barber i fotograf, u którego będzie można wykonać portret. W przerwie między tatuowaniem odbędzie się pokaz MMA w wykonaniu Poland Top Team Grudziądz. Swój udział w wydarzeniu potwierdził znany <clears throat> również Tarzan, zawodnik High League i uczestnik wielu programów rozrywkowych. Zaprosimy Państwa również na wiele innych imprez towarzyszących tego dnia, a zbiórka, wszystkie pieniążki zebrane tego dnia trafią na konto Weroniki Józefko, dziewczyny chorującej, mieszkanki terenu miasta i gminy Jabłonowo Pomorskie. Zapraszamy również serdecznie 10 czerwca na pierwsze szaradziarskie Mistrzostwa Jabłonowa Pomorskiego pod patronatem burmistrza Jabłonowa Pomorskiego Przemysława Górskiego. Tego dnia do Jabłonowa zjedzie około 40 zawodników, którzy przez cały dzień będą prezentować swoje umiejętności, talenty, rozwiązywać szarady krzyżówki. I zapraszam bardzo, bardzo serdecznie już dziś na 22 lipca na Dni Jabłonowa Pomorskiego. Gwiazdą tegorocznych dni będzie Patrycja Markowska z zespołem.
Jesteśmy tu, by krzyczeć! Poszło! Jesteśmy tu, by zapamiętał świat wagę naszych istnień, że ja
Znaczyło ja, kim byłam ja. Moi drodzy,
Już 22 lipca w Jabłonowie Pomorskim.
Słuchajcie, już nie będziemy przerywać, bo nagrywamy ten filmik trzeci raz i w ogóle nam nie wychodzi, ale bardzo chcemy, żebyście byli z nami tego dnia. Na zaproszenie burmistrza zagramy koncert całym składem, będzie rock'n'rollowo, pięknie. Zapraszamy!
Tego dnia wystąpi również wielu innych znakomitych artystów, muzyków, również tutaj miejscowych, ale na razie o szczegółach nie będziemy mówić. Chcemy Państwa troszeczkę podtrzymać w niepewności. Myślę, że szczegóły znajdziecie już niebawem na facebookowym profilu Centrum Kultury i Sportu w Jabłonowie Pomorskim, gdzie serdecznie zapraszam. Tam na bieżąco informujemy o wydarzeniach, tych, które już organizujemy, planujemy i te, które w najbliższym czasie przed nami. Dziękuję serdecznie.